Witam moi drodzy w nowym tygodniu, a dzisiaj mam dla Was urządzenie Brothera. Jestem. Wielofunkcyjne monochromatyczne. Może zastanawiać się nad urządzeniem monochromatycznym laserowym, co wydajność z jednej kasety to z osiem tysięcy stron. Dużo, za pięćdziesiąt złotych. Taka jest cena zamiennika. Bębny oczywiście też są wymienne. Starczają też prawdopodobnie gdzieś około dwudziestu tysięcy stron, zastępczy może oryginału więcej, ale bębny też nie są drogie. Koło stówy można kupić, może i nawet taniej, zależy od dostawcy. Natomiast słuchajcie, urządzenie nadal jest do, do kupienia na Allegrach. Ja Wam tu pokażę, tutaj znalazłem. Ono ma tą domenę, że czterdzieści stron na minutę można machnąć. Jest, słuchajcie, ja znalazłem tu sprzedawcę za tysiąc czterysta złotych to urządzenie. A dlaczego chciałem Wam pokazać, bo przecież co to za atrakcja, patrzę na to urządzenie, bo ten model, słuchajcie, przedrukował dwadzieścia sześć tysięcy stron, jak na chwilę obecną, i przyszedł na drobną konserwację. Zrobimy mały wydruk testowy. Wymieniłem te dwa elementy, czyli bęben, moduł bębna i toner. Bardzo prosta procedura, osiem tysięcy kartek, pamiętajcie, za, za pięćdziesiąt złotych, to jest bardzo tanio. Podanie G A D F, dupleks automatyczny, czyli przekręca kartkę samodzielnie i teraz nawet to zobaczycie. Nawet fajnie podświetlone jest, to zobaczycie. Przewróci kartkę, wci-, powinien ją wciągnąć z powrotem, wydrukować. Mamy test wewnętrzny, zaczernienie, odcienie szarości naprawdę rewelacyjne. Przy czterdziestu stronach na minutę nieźle. Słuchajcie, dobra, to zróbmy teraz coś takiego. Ja bym Wam raport jakiś chętnie wydrukował, tylko że znajdę ten raport może gdzieś. Nie wiem, czy to będzie w drukarkach, może niekoniecznie. Ustawienia. Tu będą gdzieś raporty, też nie tu. Tutaj druk raportów. Ustawienia drukarki. Ok, i teraz zobaczmy, co nam pokaże z raportu. Ile stron wydrukowało to urządzenie. tysiąc czterysta złotych, czterdzieści stron na minutę, pięćdziesiąt złotych toner, bęben około sto. Wszystko w zamienniku. I teraz zobaczcie, jak ta drukarka funkcjonuje. U klienta już długi, długi okres czasu, gdzieś koło roku, no przesadzam z długi, jak jeszcze jest dostępne takie urządzenie nowe, czyli nie jest jego geneza aż tak bardzo stara. Tym bardziej, że masz wszystko do biura łącznie z A D F-em, także no tutaj, tutaj można powiedzieć, że zaspokoiłoby potrzeby każdego użytkownika. Strona testowa gdzieś tutaj będzie test, a tutaj zobaczcie.
Co tu mamy? Wszystkie strony, dwadzieścia siedem, tutaj, tu, tu, zobaczcie, dwadzieścia siedem tysięcy pięć stron, całkowita dwustronnych, tak, czternaście tysięcy pięćset jeden. Czyli zobaczcie, drukarka, która wydrukowała zaraz trzydzieści tysięcy stron Brothera, koszt inwestycji tysiąc czterysta złotych, automatyczny dupleks, czyli sam, yy, przepraszam, A D F, czyli sam zabiera kartki do skanowania, drukowania, odwraca, czyli dupleks jest, sieć jest, natomiast jest ta sieć, yy, przewodowa, nie? Czyli możemy Ethernetem wpiąć oczywiście to urządzenie do sieci i możemy ją udostępnić, czyli w domowym biurze o takiej obciążalności, no dość sporne, osiem tysięcy z tonera, czyli może sobie na to pozwolić, żeby te kartki naprawdę fruwały z tej drukarki. Z automatycznym dupleksem załatwi Ci cały temat. Za tysiąc czterysta złotych, no kserokopiarki dobrej jakości nie kupisz za, za tysiąc czterysta złotych nowej, a tutaj kupisz Brothera i za grosze będziesz eksploatował. Myślę, że po dwudziestu siedmiu tysiącach kartek działa nadal, komuś, komuś to na pewno wyjaśni, czy ma coś takiego kupić. L pięć pięć zero zero D N, czyli dupleks i sieć kablowa. Uważam, że ten produkt jest naprawdę dobrą inwestycją, jeżeli chcemy coś, co drukuje szybko, praktycznie jest bezawaryjny, drobna konserwacja, elementy eksploatacyjne. No i za grosze drukujesz. Dziękuję za Twój czas, podeślij treść dalej, bo może ktoś czegoś takiego szuka taniego do wydruku. To jest naprawdę fajna propozycja dla niewielkich biur, które potrzebują włączyć to w sieć i drukować z każdego miejsca w danym pomieszczeniu przy bardzo niskim koszcie eksploatacji. Subskrybujcie kanał, zapraszam Was do kolejnych filmów i dobry sprzęt, przetestowany. Miałem go parę miesięcy tutaj temu też na samym początku, jak weszły te urządzenia, może około roku, na chyba też wymianę, yy, materiałów. To nie wiedziałem, że ona po następnych dwudziestu tysiącach stron będzie tak drukować jak dzisiaj. Nie było kłopotów po wymianie elementów. Dziękuję, miłego dnia i do zobaczenia. Cześć.